Hej wszystkim, witam Was w kolejnym odcinku Pomysłu od widza, w drugiej części budowy naszego kina. I jak tutaj widać, zaczęłam budowę od postawienia schodów, ponieważ no, są one takim elementem, gdzie kiedy zaaranżowałabym już resztę pomieszczenia i na końcu musiała je wstawić, to byłoby dosyć trudno, także postawiłam je na początku. Oczywiście na dole zrezygnowałam z umieszczenia sali kinowej na rzecz takich barków z jedzeniem i tak, i ogólnie kuchni. Początkowo myślałam, aby te przestrzenie zabudować i po prostu zrobić takie szklane drzwi, ale później jednak od tego odeszłam i tylko kuchnia została zabudowana. I też tutaj zdecydowałam się na taki mocniejszy akcent w postaci czerwieni, podczas gdy właśnie wszystko dookoła jest raczej w takich szarościach. Także lodówki mają czerwone elementy i z tego co pamiętam, to chyba kuchenka też, albo jakieś tam dodatki, ponieważ czerwony to jest taki kolor, który kojarzy się z kinem, nie wiem <laughs> czy tylko mi, czy może też wam. Często właśnie w logo, czy, czy ogólnie w aranżacjach różnych y, przestrzeni kinowych można dostrzec czerwone elementy, także chciałam też je tutaj wykorzystać. Zmieniłam też rozmieszczenie całej kuchni i przeniosłam wszystko na drugą stronę, tak aby móc umieścić w tym rogu kosz, ponieważ sądzę, że bardzo się przyda. Ściany są pokryte białym tynkiem i oczywiście czerwoną cegłą. Przy tych drzwiczkach prowadzących do tego oszklonego pomieszczenia, w którym zwykle się kupuje bilety na zewnątrz, postanowiłam umieścić biurko, ponieważ w tym miejscu również będzie można, tak w cudzysłowie, kupować bilety. W sumie to fajnie by było, gdyby kiedyś wyszedł taki pakiet rozgrywki albo coś w tym rodzaju kinowy, aby móc tak normalnie korzystać z kina. Chociaż w sumie nie wiem, jakby <laughs> to miało wyglądać, bo już mamy przecież to kino domowe w postaci akcesoriów, chociaż ono dotyczyło bardziej ogrodu niż takiego, wiecie, prawdziwego kina. No ale zobaczymy, co tam wymyślą twórcy. Tak, i już tutaj na górze zdecydowałam postawić tę salę kinową. Po bokach oczywiście toalety. No i wracając jeszcze do dołu, to tutaj umieściłam takie różne roślinki i takie szpargały.
W sali kinowej podłoga oczywiście musi być ciemna i na telewizorze <laughs> chciałam umieścić jakąś taką zasłonkę, ale nic mi tam nie pasowało i tutaj jeszcze wróciłam na dół, aby dodać te barierki i różne elementy właśnie w kolorystyce czerwonej. Tak, na dole jest ogólnie taki, nie wiem, jakby mini barek czy, czy coś w tym rodzaju, gdzie można też sobie usiąść i coś zjeść. I znowu powracając do góry, czyli do piętra, na którym nasi simowie, <laughs> zakładam, że będą spędzać jak najwięcej czasu. Umieściłam w sali kinowej takie lampeczki, <laughs> te basenowe, tylko że no, umieściłam je na ścianach. A co do samej łazienki, oczywiście <laughs> jest odbita symetrycznie. Nic się w niej nie różni oprócz plakatów, które zaraz powieszę na ścianach. No i w końcu nasza sala kinowa. Długo się zastanawiałam nad wyborem foteli i zdecydowałam się na takie z tej serii, jak na dole jest kanapa. Umieściłam takie czerwone dywany oraz lampki w podłodze, aczkolwiek później ten układ się zmienił, bo stwierdziłam, że zbyt mało jest miejsc w centralnym, w centralnej części tego pomieszczenia i starałam się jak najbliżej umieścić te wszystkie fotele, tak aby tworzyły jakby taką jedną bryłę. I oczywiście przysuwałam je do siebie na alcie z kodem B B Move Objects. Tak, i mniej więcej tak się prezentuje ta y, sala kinowa, jak i całe kino, bo zbliżamy się już do końca i jak zawsze zapraszam Was na efekt końcowy, na taką mini cutscenkę. Mam nadzieję, że podobał Wam się ten odcinek. Zapraszam Was do kolejnych i oczywiście piszcie w komentarzach Wasze propozycje na nowe budowle lub pokoje. I do usłyszenia w następnym filmiku. Pa, pa!